Jak to gówno się włącza? Tu gdzieś? Nie. A, to już leci. Hi! Klaps z tej strony. Ciekawa rzecz. Pierwszy film KLAPS!a, ostatni film KLAPS!a. Wszystko przez tę produkcję. Produkcję sprzed 15 lat. Matrix braci Wachowskich, wówczas braci, teraz rodzeństwa. 15-lecie. Film cały czas trzyma poziom. Efekty po 15 latach też nadal niczego sobie, ale dało mi to ogólnie do myślenia, bo bloga prowadzę już 4 lata. I co? I nic się na tym blogu nie dzieje. Nie przybywa komentarzy, nie chcecie wyrażać swoich opinii na temat tego, co ja tam piszę. Ja też piszę rzadko. Oczywiście piszę zajebiście, ale prawda, rzadko, nieczęsto. Co z tym zrobić? Na tym etapie, po 4,5 roku, najlepiej po prostu zrezygnować. No bo tak, jestem mężem, jestem ojcem i co? Nie ma czasu. Nie ma czasu na oglądanie filmu, nie ma czasu na oglądanie seriali, nie ma czasu na czynne uczestniczenie w życiu blogosfery, nie ma czasu na bycie takim blogerem, jakim chciałbym być. Dlatego pierwszy film i ostatni film, który umieszczam na YouTubie. Blog KLAPS przestaje istnieć. Co? Tak, blog KLAPS przestaje istnieć, to jest oficjalna informacja. Nie powiem Wam w tym momencie, czy to jest zawieszenie działalności, bo jeżeli jest, to na bardzo długi czas, czy po prostu zakończenie działalności jako takiej. Czas pokaże, ale na tę chwilę nie mam za dużo do przekazania, bo nie mam kiedy oglądać filmów. A dodatkowo Wy niespecjalnie zdajecie się zainteresowani tym, co mam do powiedzenia. Dlatego na tę chwilę dzięki za te 4 i trochę roku, które spędziliśmy razem. Mam nadzieję, że miło Wam się czytało tą moją pisaninę. I co? Do zobaczenia gdzieś w sieci. Trzymam.
Płyń, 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 łódeczko wolno strumykiem. Wesolutko, wesolutko, bo życie jest snem.
Co? Życie jest snem?